Witajcie widzowie, jak wiecie wczoraj zamiast odcinka piątego leciał mecz. Nie to, że mam coś do piłki nożnej, niech sobie kopią, chociaż pożytku z tego nie za wiele, rolnicy to chociaż może żonę wezmą, potomstwo spłodzą, będzie komu dybać na ZUS i emerytury, żeby karuzela mogła kręcić się dalej, a w tej piłce nożnej to i tak nic nie zajmiemy, większe szanse, że ktoś z was widzowie w totka trafi szóstkę, niż że oni wygrają tę Ligę Mistrzów. No ale jak pojawia się ta okrągła biała kula w czarne kropki, to wszyscy tracą rozum i rozmowy są zbędne. Aczkolwiek jak teraz sprawdziłam, to reprezentacja wygrała dwa do zera, więc chyba chociaż było co oglądać. Ja tam po prostu poszłam wcześniej spać, skoro rolnika nie było, ale już dość tych gorzkich żalitek w poniedziałek. Żeby nie było tak, że w weekend wstajesz, świeci słońce, nic nie musisz, robisz sobie co chcesz, umyjesz sobie samochód, a potem jest poniedziałek i leje, jedziesz do pracy i twój samochód znów jest taki sam brudny. Uznajmy, że mimo wszystko ten tydzień będzie udany, w końcu w niedzielę kolejny odcinek rolnika, a my tutaj w sumie o rolniku przyszliśmy pogadać, ale jeszcze zanim rolnik, to ostatnie szybkie pytanko do widzów ślubu od pierwszego wejrzenia, bo z tego co widziałam ominęłam już sześć odcinków. Czy chcecie, żebym zaczęła wam podsumowaniem siódmego odcinka? Czy mam zrobić sześć podsumowań i dopiero potem ten siódmy? A może już za późno i mam to w ogóle olać? Dajcie znać w komentarzach. A ja już uderzam w rolnika. Powiem wam, że zaczęły już spływać do mnie informacje o tym, kto z kim i dlaczego, choć przez moją absencję i olewnictwo w ostatnim roku, albo i ostatnich dwóch latach to spływa to znacznie wolniej niż zazwyczaj. I generalnie nie wiedzieć czemu wszyscy żyją głównie wątkiem Rolanda i jego trzech kandydatek, z których każda w każdej chwili może zyskać tytuł faworytki i równie łatwo go stracić na rzecz koleżanki. I generalnie jeśli chodzi o Rolanda, pomijając te jego maślane oczy, niezdecydowanie, czy zależność od rodziców, nawet te niewykończone schody w designerskim klasztorze, w którym mieszka, to widzowie wrócili pamięcią do odcinka trzeciego, kiedy Rolanda oburzyło, że jedna z kandydatek na wstępie zaznaczyła mu, że nie chce dla niego zrezygnować z pracy, że pracuje zdalnie i może zredukować etat, jeśli będzie potrzebował jej pomocy, ale nie chce zrezygnować z pracy. I to wyznanie oburzyło Rolanda. A przypomnijmy, że mowa o gościu pod czterdziestkę i że te jego kandydatki też w większości takie po trzydziestce.
To są już jakieś dziewczyny z historią zawodową, z jakimś życiem w tle. Wiadomo, to jest program Rolnik szuka żony i ta żona ma się przeprowadzić na gospodarstwo do rolnika, i niby nigdzie nie jest powiedziane, że rolnik szuka darmowego pracownika, ale mnie zastanawia, dlaczego żadna z dziewczyn nie zapytała, co z wynagrodzeniem za pracę, co z emeryturą, bo skoro one mają w cudzysłowie pomagać, być asystentkami tych rolników, czy też pomocnikiem takiego rolnika, to chyba będą dostawać jakieś wynagrodzenie, będą mieć płacone składki i tak dalej. To chyba nie są jakieś oburzające pytania, czy może te już zabijają miłość w związku z rolnikiem, bo na przykład pytanie nieznajomej, czy się do ciebie przeprowadzi, czy zrezygnuje dla ciebie z pracy, albo ile dzieci planuje ci urodzić, to już są pytania na poziomie i one wręcz podnoszą poziom romantyzmu w tym związku, którego jeszcze nie ma. A teraz case kolejny, dajmy na to Gabriel, on zdaje się mówił, że dziewczyna może mieć własną pracę i te dziewczyny, które się do niego zgłosiły, poza faworytką, która wyznaje zasadę żyć i umrzeć na gospodarstwie, więc tutaj chociaż ich cele są zbieżne, ale poza nią, dziewczyny wzięły to sobie do serca i mówiły mu, że chciałyby pracować zawodowo. I Gabriel na pierwszym spotkaniu mówił, spoko, a na drugim już dopytywał, czy dziewczyna poza swoją pracą zawodową planuje mu pomagać w jego pracy, że niby pracy fizycznej nie wymaga, ale chociaż biurową, czyli rozumiem na jakieś pół etatu, czy coś takiego. Czyli w sumie ma robić etat, na który być może będzie musiała dojechać, bo jak wiemy Gabriel mieszka w dziurze, więc licząc dojazdy jakieś dziesięć godzin dziennie plus pół etatu wolontariatu dla Gabriela, czyli jakieś czternaście godzin. Do tego pewnie ogarnąć dom, zrobić obiad, zakupy i tak dalej. No to się robi ciekawie. I wiecie, ja nie jestem typ Weronika od Gabriela, w oborze byłam, wiem, że jak ktoś ma zwierzęta to pracuje trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, jak nie ma zwierząt to sezonowo, a później ma czas wolniejszy, ale na takiej prawdziwej roli, gdzie się ma trochę tego i trochę tego, to zawsze jest coś do roboty i trudno to policzyć godzinowo. Tylko że to nie są te czasy, że się robi, a później dopiero się okazuje, za co się robiło. I tutaj anegdotka, jak zwykle, kiedyś byłam w jednym z krajów południowych na wakacjach i znajoma znajomego miała bar i została bez barmanki. Ten znajomy poprosił mnie, jako przysługę, czy mogę popracować trochę w tym barze, aż nie znajdzie kogoś na zastępstwo. Co prawda nie pracowałam nigdy w barze, miałam kilkanaście lat, ale znałam język i lubiłam nowe doświadczenia, więc mówię spoko. A to była praca od szóstej rano do czternastej, trzeba tam było dojechać rowerem kilka kilometrów, więc zdarzało się, że czasem z imprezy prosto siadałam na rower i jechałam, w końcu to były wakacje. I popracowałam tam tydzień i ona kogoś znalazła, a że ja na tę pracę nie aplikowałam, to nigdy nie było rozmowy o pieniądzach, A za tydzień pracy dała mi, uwaga, siedemdziesiąt euro. I to było bardzo, bardzo mało, chociaż potraktowałam to jako doświadczenie, bo młodość jest po to, żeby doświadczenia zbierać, popełniać błędy, na których się uczymy i tak dalej. I to była dla mnie nauczka, żeby zanim czegoś się podejmę, to ustalić warunki. Dlatego dla mnie wydaje się normalne, że skoro rolnik ustala warunki, czego to oczekuje od tej kandydatki na żonę, to ona też ustala swoje warunki i mówi o pracy. Wracając do przypadku Gabriela, ja bym chciała, żeby któraś z dziewczyn zapytała, czy on będzie jej pomagał w jej pracy, tak wiecie, w ramach wolontariatu, no bo co ona z tego będzie miała, że mu będzie pomagać? Pozwoli jej nieodpłatnie mieszkać w swoim gospodarstwie, z którego będzie miała długie dojazdy do pracy. I wiecie, ja nie chcę zabijać romantyzmu, wiadomo, on jej oferuje miłość i poczucie bezpieczeństwa, ale ona jemu też zaoferuje miłość i na przykład stworzenie ogniska domowego. Ja jakąś turbofeministką nie jestem, sama mam mocno tradycjonalne poglądy, z Mają Staśko bym się nie dogadała, ale jak tak zaczęłam czytać komentarze na temat nowej edycji, to pod każdym z rolników pojawiają się te problemy. Nie chcę trywializować pisząc, że rolnicy szukają darmowej siły roboczej i kobiet tylko do rodzenia i wychowywania dzieci, ale trzeba przyznać, że rolnicy w tej edycji poza urokiem osobistym mają mało do zaoferowania, w sensie wymagań dużo. Każdemu przeszkadza praca. Czekaj, Arek nie ma tylko z tym problemu, nawet jak dziewczyna będzie służyć w jednostce na drugim końcu kraju, bo chyba się chłopak zakochał, ale tutaj to życie zweryfikuje. Krzychu zarzucił Milenie, że za dużo pracuje, Gabriel szuka takiej z największym doświadczeniem na wsi i skłonnej do pracy biurowej dla niego, poza swoim etatem, a Rolandowi ogólnie praca przeszkadzała. I żeby nie było, byli w historii programu rolnicy, tacy jak Jakub z szóstej edycji, który mówił, że nie muszą nawet mieszkać na wsi, bo dla niego te świnie to praca i to on sobie będzie dojeżdżał i oferował, że mogą zamieszkać gdzieś pomiędzy pracą partnerki a jego, jak chce może pracować, jak nie chce, może zająć się domem, a jak chce mu pomagać, to on jej pracę znajdzie, ale szukał żony, a nie pomocnika. I co zabawne, on chyba dalej tej żony nie znalazł, a był inteligentny, zabawny i tak dalej. Tyle, że z wyglądu trochę ładniejszy od diabła, ale okazuje się, że jak taki Roland jest przystojny, to już jest co innego, reszta nie ma znaczenia, a to nie on oferuje, tylko panny muszą się oferować. Jak myślicie, czy jak ktoś jest rolnikiem, to może tylko wymagać od kandydatek na żonę, bo samo życie na gospodarstwie ma być dla nich tak atrakcyjne, czy też może ich aparycja, tudzież osobowość są tak atrakcyjne, że warto zrezygnować dla nich z chociażby emerytury? Dajcie znać w komentarzach, chętnie z wami podyskutuję, a dzisiaj znak pokoju i do gnoju.